Dzień dobry Państwu, Tomasz Jankowski wraz ze mną Mateusz Piskorski.
Dzień dobry.
Raport z frontów Ekstra jak co sobotę, nowe godziny emisji, mam nadzieję, że się przyzwyczajacie. Piszcie w komentarzach swoje uwagi. Zapraszamy oczywiście do subskrybowania naszego kanału, do polubiania nas w innych mediach społecznościowych, także do polecania kanału wszędzie tam, gdzie możecie. Dzisiaj ten tytuł raportu z frontów Ekstra pewnie zastanawiający, ale tak, musimy dla Państwa zdemaskować pewną procedurę, bo możemy się wszyscy tej procedury stać ofiarami.
Wojna to jednocześnie przestępczość. Nie bez przyczyny bardzo wielu mówi o tym, że konflikt za naszą południowo-wschodnią granicą ma w dużej mierze na celu stworzenie czegoś na kształt, nie przymierzając Afganistanu albo Somalii w Europie Środkowej. O przestępczości ukraińskiej mówiliśmy wielokrotnie, pewnie jeszcze niestety przyjdzie nam o niej mówić, ale dzisiaj chcielibyśmy zająć się pewnym specyficznym wymiarem owej przestępczości.
I zacznijmy od pytania do widzów naszych. Czy otrzymujecie Państwo, prosimy o Wasze komentarze, fałszywe telefony z banków, gdzie prosi się Was o dostęp do konta pod różnymi pretekstami? I czy w tych telefonach czasami nie słyszycie wschodniego akcentu?
Może zostaliście przez kogoś w ten sposób oszukani.
Bo uwaga, po pierwsze w bankach coraz więcej osób z Ukrainy jest już zatrudnianych i no, jest to właściwie oficjalnie wiadomo. Zresztą wydaje mi się, że nawet w komentarzach ktoś u nas pisał właśnie o tym, że, że w takich instytucjach coraz więcej się zatrudnia osób z Ukrainy. No ale po drugie, proszę Państwa, istnieje cała, no, bym powiedział, firma, która się czymś takim zajmuje.
Tak, proszę Państwa, na polskich portalach zajmujących się problematyką finansów, oszczędności, sektora bankowego pojawiało się już kilka takich ostrzegawczych publikacji na temat, który dzisiaj chcielibyśmy poruszyć, ale skala problemu, skala problemu związana od razu powiedzmy z funkcjonowaniem tak zwanych call centers, czyli centrów telefonicznych, z których wykonywane są telefony do właścicieli kont bankowych i kart owych banków, jest tak duża i tak mocno związana z wojną, że nie bez przyczyny postanowiliśmy poświęcić jeden z raportów z frontów ekstra właśnie tej kwestii. Kilkanaście już lat temu wybuchła duża afera, mówiono sporo o funkcjonowaniu grupy, firmy, holdingu, który nazywał się Milton Group. Ta anglosaska nazwa kryła tak naprawdę struktury, struktury przestępcze funkcjonujące głównie z terytorium Ukrainy i zajmujące się właśnie organizowaniem wyspecjalizowanych call center, których jedynym celem było wyłudzanie pieniędzy. Wyłudzanie pieniędzy pod pretekstem wtedy głównie zachęcania do różnego rodzaju inwestycji, zachęcania do dokonywania przelewów, tudzież dzielenia się danymi swoich kont bankowych z dzwoniącymi. Afera była duża, Milton Group bardzo rozgałęziona, część z jej spółek córek znajdowała się i zarejestrowana była w różnych egzotycznych czasem rajach podatkowych. Do końca się wtedy z problemem nie uporano. Niedawno, dosłownie nieco ponad dwa tygodnie temu na Ukrainie wybuchł skandal. Skandal właściwie w naszych mediach niezauważony. Deputowany Nikołaj Tiszczenko, bo to właśnie bohater owego skandalu, był współpracownikiem i wiceszefem frakcji Sługa Narodu, frakcji, przypomnijmy, Władimira Zełenskiego w Radzie Najwyższej Ukrainy.
Я Микола Тищенко. Я прийшов допомагати народу.
Ów ukraiński parlamentarzysta to postać bardzo ciekawa. Początkowo, jak ujawniły media ukraińskie, w latach jeszcze dziewięćdziesiątych, na początku lat dwutysięcznych, rozwijał swoją karierę w jednej ze zorganizowanych grup przestępczych w stołecznym Kijowie. Znany był wówczas nawet jego pseudonim, pseudonim ze świata przestępczego, Kolia Obołoński. Obołoń to jedna z dzielnicy miasta Kijowa. Zajmował się wówczas według doniesień ówczesnych śledczych, dziś już emerytowanych, między innymi handlem heroiną na kijowskich ulicach. Później, dorobiwszy się już na tym, otworzył sklepy, a przede wszystkim restauracje. Zajął się biznesem gastronomicznym. Stał się też gwiazdą mediów ukraińskich. To go trochę łączyło z jego późniejszym szefem, Władimirem Zełenskim. Występował w różnego rodzaju kulinarnych, popularnych programach, ale też w ukraińskim odpowiedniku polskiego Tańca z Gwiazdami. Następnie rozpoczął intensywną karierę polityczną. W dwa tysiące dziewiętnastym roku wybrany został z list partii prezydenckiej do Rady Najwyższej Ukrainy. Już jako deputowany został początkowo szefem struktur prezydenckiego ugrupowania na Zakarpaciu. A skoro Zakarpacie, to przemyt, proszę Państwa, bo to przecież region graniczący z krajami Unii Europejskiej, z Węgrami, Słowacją. I właśnie w tamtym okresie pojawiły się różnego rodzaju podejrzenia i publikacje mediów ukraińskich o tym, jak to Tiszczenko kryszuje, zaraz wyjaśnimy znaczenie tego słowa, czyli patronuje za oczywiście odpowiednim wynagrodzeniem przemytnikom, przemytnikom ukraińskim działającym na granicach Ukrainy i Unii Europejskiej.
Następnie, mimo tego, że był wiceszefem frakcji Sługi Narodu w Radzie Najwyższej, Tiszczenko nie bardzo dał się nam zapamiętać z jakichkolwiek inicjatyw typowych dla parlamentarzystów, ustawodawczych i innych. No chyba jedyne, czym zapadł w pamięci, to propozycja wprowadzenia, proszę Państwa, zmian językowych. Tak, jako restaurator stwierdził, że tradycyjny ukraiński kotlet po kijowsku powinien nazywać się meatball. Oczywiście w języku angielskim. A Tiszczenko stwierdził, że słowo kotlet jest pochodzenia rosyjskiego, warto więc przejść na bardziej ukraińskie, w cudzysłowie, meatball. Meatball po kijowsku. To była jego głośna i wyśmiana zresztą przez całą Ukrainę wówczas propozycja. Był cały czas w tym okresie współpracownikiem Władimira Zełenskiego, ale też najbardziej według niektórych wpływowej osoby na Ukrainie, Andrieja Jermaka, szefa biura prezydenta Ukrainy. Jermak do tego stopnia zaprzyjaźnił się z Tiszczenką, że został chrzestnym najmłodszego z dzieci tego świeżo wówczas upieczonego deputowanego Rady Najwyższej. Tiszczenko z kolei w wielu przypadkach działał w imieniu Jermaka, reprezentował go w różnego rodzaju rozmowach, też tych nie do końca formalnych, ale o tym zaraz. W październiku dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku, po tym jak pojawiały się kolejne sygnały o masowym otwieraniu na Ukrainie wspomnianych już na wstępie call centers, czyli centrów oszustów dzwoniących po różnych zresztą krajach, jak zaraz się przekonamy, i wyłudzających pieniądze, Tiszczenko wszedł w skład tymczasowej komisji śledczej w Radzie Najwyższej Ukrainy, która mia-, właśnie miała zajmować się walką z tym nielegalnym biznesem. Ciekawostką jest jednak to, że Tiszczenko nie do końca walczył z call centers, ale raczej próbował je sobie w jakimś stopniu podporządkować. Pojawia się wkrótce nagranie, nagranie rozmowy telefonicznej, w której Tiszczenko mówi wprost, żąda po pierwsze miliona dolarów opłaty za możliwość kontynuacji funkcjonowania jednego z takich call centrów, a po drugie mówi o tak zwanej konstancie.
А по второму вопросу, по тому, дальше кипиш найдется. Они жадные, вопросов нет. Если они сильно жадные, то нет смысла диалог вести. А если они хотят э, быть не жадными,
Ładnie to nazywa. Konstanta to stała opłata, która miałaby wynosić około pięćdziesiąt procent przychodów danego nielegalnego centrum oszustów miesięcznie. Miesięcznie pięćdziesiąt procent mieli oddawać Tiszczence lub jego ludziom. Dlaczego mówimy tutaj o Tiszczence? Mówimy o nim dlatego, że Na Ukrainie, jak w każdym tego rodzaju miejscu, gdzie mamy do czynienia ze stykiem polityki, biznesu i świata przestępczego, teraz dodatkowo jeszcze struktur siłowych różnego rodzaju, służb specjalnych, wojska, na Ukrainie pojawiło się wiele konkurujących ze sobą grup zajmujących się tym nielegalnym, przestępczym procederem wyłudzania pieniędzy przez telefon. Tiszczenko stał się jednym z bohaterów skandalu. Skandalu, który wydarzył się dwudziestego czerwca tego roku w Dnieprze, dawnym Dniepropietrowsku. Co wówczas się wydarzyło? Otóż deputowany Rady Najwyższej stwierdził, że pojedzie do Dniepra sprawdzać i weryfikować, czy w dalszym ciągu działają tam owe nielegalne centra oszustów. Wdał się przed jednym z lokali, w którym takie call center funkcjonowało, w bójkę z szefem ochrony owego call center, Dmitrijem Pawłowem, zresztą na marginesie dość ciekawą postacią, bo jednym z bojowników jednostki Kraken, która jest przecież bezpośrednio powiązana z gór Ukrainy, czyli z tamtejszym wywiadem, służbami wojskowymi. Tiszczenko przyjechał do Dniepra z własną obstawą policyjną. Na fotografiach zidentyfikowano policjantów z Kijowa, czyli wziął znanych sobie przedstawicieli służb po to, żeby, najkrócej rzecz ujmując, przejąć kontrolę nad jednym z call center funkcjonujących właśnie w Dnieprze. Przejdźmy jednak do Dniepra, zanim powiemy, jak rozwinęła się dalej ta skandaliczna historia. Otóż niektórzy twierdzą, że to właśnie Dniepr jest stolicą owych call centers, owych grup oszustów. Zajmuje się tym biznesem głównie tamtejsza grupa przestępcza Dziewiatki, znana jako Dziewiatki, czyli Dziewiątki. Ochronę zapewnia jej wspomniana już grupa, czyli jednostka oddziału Kraken, właściwie weterani Krakena, oraz przedstawiciele trzeciej grupy szturmowej, też zasłużeni najpierw w tak zwanej operacji antyterrorystycznej na Donbasie, a teraz już w trakcie działań wojennych. Patronem Dziewiatek w całym obwodzie dniepropietrowskim ma być szef obwodowej administracji wojskowej. Tak, tak, czyli ktoś na kształt gubernatora, naszego wojewody, generał, uwaga, Służby Bezpieczeństwa Ukrainy Siergiej Łysak. Dobrym znajomym Siergieja Łysaka jest szef wspomnianej grupy przestępczej Igor Chromow. Chromow rozbudował do tego stopnia swoje struktury, że ma całą organizację zajmującą się również P R-em. Po nalocie Tiszczenki, o którym tutaj wspomnieliśmy, pojawiły się nagle w szeregu mediów społecznościowych, ale też innych Ukrainy, Publikacje, publikacje zamówione przez grupę przestępczą Dziewiatki i mającą na celu zrównanie z ziemią Tiszczenki, deputowanego Rady Najwyższej. Całą kampanią P R-ową miał zajmować się znany P R-owiec Wowa Pietrow, który wcześniej obsługiwał cały szereg ukraińskich polityków. Drugą ciekawą grupą z Dniepra również jest grupa Liaguszki. Grupa Liaguszki to między innymi członkowie ruchu, uwaga, Honor. Honor zrzeszającego oczywiście ukraińskich neonazistów, nacjonalistów, między innymi byłych bojowników osławionego Azowa, Siergieja Filimonowa, pseudonim Syn Peruna, i Igora Potaszenkowa, pseudonim Maliar. W dwa tysiące dwudziestym trzecim roku, możecie Państwo teraz na to popatrzeć, pojawiły się kadry z jednej z imprez korporatywek tak zwanych, czyli imprez organizowanych dla pracowników call centrów prowadzonych właśnie przez grupę Liaguszki w Dnieprze. Po incydencie w Dnieprze, wróćmy jeszcze do deputowanego Tiszczenki, okazało się, że sprawa jest na tyle głośna dzięki akcji P R-owej Dziewiatek, że Andrzej Jermak, szef biura prezydenta, a prywatnie kum Tiszczenki, stwierdził, że odetnie się od swojego dawnego protegowanego i publicznie stwierdził, iż ma nadzieję, iż Tiszczenko złoży mandat deputowanego. Kto jeszcze zajmuje się tym przestępczym biznesem na Ukrainie? To też ciekawe, proszę Państwa. Jednym z ważnych graczy ma być Jegor Burkin, pseudonim Meksykaniec. Jest to osoba znana ze świata przestępczego Rosji. Tak, to był obywatel Rosji. W dwa tysiące czternastym roku grupa przestępcza przez niego kierowana, znana jako Chimprom i zajmująca się głównie dystrybucją i produkcją też narkotyków na dużą skalę, przeniosła swoją działalność na Ukrainę. No cóż, oczywiste. Łatwiej jest funkcjonować w kraju częściowo upadłym lub nawet całkowicie upadłym niż w Rosji. Jest to zatem grupa rosyjsko-ukraińska. Jej członkowie jakimś cudem kupili czy uzyskali paszporty, paszporty już ukraińskie, choć sami pochodzą głównie z Rosji, paszporty na nowe nazwiska, no ale i tak są postaciami dość znanymi. W Berdiańsku, proszę Państwa, dzisiaj zajmowanym, kontrolowanym przez Federację Rosyjską, przypomnę, robiliśmy wywiad z merem, nowym merem tego miasta. Na samym początku specjalnej operacji wojskowej Rosjanie, a ściślej Gwardia Narodowa Rosyjska, weszła do jednego z takich call centrów. Jego właściciele nie zdążyli ewakuować sprzętu, komputerów, telefonów, które w tym call centrze były używane. Pojawił się później dość ciekawy raport, raport rosyjskiego Sberbanku, Na temat właśnie owego call center w Berdiańsku. Call center zatrudniało trzysta osób, które pracowały w systemie zmianowym. Według owego raportu wykonywali oni do pięciu tysięcy telefonów na dobę. No i jednocześnie, uwaga, to może Państwa zainteresować, przed rokiem dwa tysiące dwudziestym drugim według Sberbanku z tego właśnie centrum wykonano ponad trzysta tysięcy połączeń telefonicznych do Polski. Więc próbowano również oszukiwać naszych rodaków bądź Ukraińców, czy inne osoby rosyjskojęzyczne e, mieszkające, żyjące na terenie naszego kraju. Są też pomniejsze call centra. Mamy na przykład we Lwowie grupę Bogdana Sawki, która specjalizuje się przede wszystkim w składaniu propozycji inwestycyjnych, niezwykle atrakcyjnych i wyłudzaniu w ten sposób środków. Jak wygląda funkcjonowanie takich call centrów? Pojawiło się już na ten temat kilka reportaży. Po pierwsze, pojawiają się do tej pory, możecie Państwo sami na nie popatrzeć, liczne ogłoszenia w mediach społecznościowych, ale też na portalach reklamowych. Ogłoszenia proponujące pracę, tak, proponujące pracę, w których wskazuje się na wymogi dotyczące znajomości języków, w tym często języka polskiego i bardzo atrakcyjne jak na warunki ukraińskie, ale nawet nie tylko ukraińskie, w porównaniu z polskimi chyba też dość atrakcyjne zarobki. dziewięćdziesiąt tysięcy hrywien, to jest około dziewięć tysięcy złotych za pracę w call center. Porównajcie sobie to Państwo z, zarób-, z zarobkami e, polskich pracowników, normalnych, legalnych call center otwieranych u nas przez różnego rodzaju korporacje. dziewięć tysięcy to podstawa, do tego są jeszcze dodatki. Dodatki zależne oczywiście od tego, ile osób uda się danemu pracownikowi call center oszukać i ile da właścicielom tego call center zarobić. Całe takie call center z reguły zatrudnia od stu do stu pięćdziesięciu osób. Często mieszczą się te call centra w dużych pomieszczeniach biurowych, w pomieszczeniach biurowych, gdzie mamy całe rzędy komputerów, które możecie Państwo zobaczyć na załączonych materiałach. Działa to też tak, że zwykli, szeregowi pracownicy call center nie wiedzą tak naprawdę, na kogo pracują, dlatego w wypadku jakiejkolwiek wpadki, zatrzymania nie do końca są oni w stanie powiedzieć, kto jest rzeczywistym właścicielem takiego call center. Wcześniej są oni testowani, przechodzą testy psychologiczne, czy potrafią manipulować ludźmi. Szkoleni są również do manipulowania ludzi, mają przed oczyma instrukcje, jak dzwonią, w jaki sposób kogo można oszukać. Stosuje się w tych call centrach przy rekrutacji również wykrywacze kłamstw. Hierarchia w call centrze.
jest bardzo ścisła. Tak jak już mówiłem, mamy do czynienia z schierarchizowaną, dobrze zorganizowaną grupą przestępczą, której hierarchia i sposób organizacji przypomina nam właściwie korporacje. Tak, metody stosowane w dużych korporacjach. Maksym Burzański, deputowany Rady Najwyższej Ukrainy, który również zajmował się tą problematyką, choć chyba nie tak jak Tiszczenko, wspomniany tu na wstępie, twierdzi, że obecnie na Ukrainie funkcjonuje około dwustu dużych call center. Średni według niego dzienny przychód takiego centrum działalności oszustów to około stu tysięcy dolarów dziennie, proszę Państwa, łatwo policzyć miesięcznie. Jakie są metody? O, bardzo częste, występujące też przecież u nas tak naprawdę, tyle że na mniejszą skalę. Ostrzegają Państwa przed oszustami tego rodzaju również polskie banki. I warto, jak się okazuje, tych ostrzeżeń wysłuchać. Otóż bardzo często to metoda na krewnego, polegająca na tym, że mówi się o tym, iż ktoś z waszych krewnych lub bliskich miał wypadek, trzeba natychmiast przelać jakąś określoną kwotę, aby mu pomóc. To też najzwyklejsze w świecie oszustwa, znane u nas jako oszustwa internetowe, polegające na sprzedaży towaru z atrakcyjną zniżką. No i oczywiście sprzedający towar następnie znika. To informacje, które nagle dostajecie Państwo od osób, które przedstawiają się jako pracownicy banku i mówią o tym, że właśnie włamano się na Wasze konto albo dokonano z niego bardzo podejrzanej informacji. I dlatego prosi się Was wówczas przez telefon o podanie numeru Waszej karty, ważności, daty ważności tej karty i tego trzycyfrowego numeru C V V, który znajduje się na odwrocie karty bankowej. Plus oczywiście inwestycje o bardzo wysokiej stopie zwrotu, bardzo wysokiej stopie zysków, które również różnego rodzaju już wyżej wykwalifikowani pracownicy call centers proponują. Te metody oczywiście mogą być zróżnicowane, natomiast do realizacji całego pro-, przestępczego procedur, procederu wykorzystują ukraińskie call centra przede wszystkim zaawansowany sprzęt pozwalający na zmienianie numerów telefonów z dowolnego kraju. Możecie Państwo zobaczyć telefon przychodzący z jakiegoś polskiego numeru. Okazuje się, że dzwoni do Was przedstawiciel jednego właśnie z takich call centers Ukrainy. To aplikacje do zmiany numerów, to własne oprogramowanie, tak. Pieniądze są już w tym procederze takie, że niektóre z call centers zatrudniają bardzo pomysłowych programistów, którym płacą za opracowywanie specjalnych aplikacji.
Mamy cały dość duży raport Sberbanku, tu już wspomniany na ten temat, bo jedną z głównych ofiar tego typu praktyk padają Rosjanie. Łatwiej, są rosyjskojęzyczni, Ukraińcy też są rosyjskojęzyczni, nie odróżniają się od nich niczym, chyba że drobnym akcentem i mogą bez problemu masowo dzwonić w tym celu do Rosji. Kto jest tak zwaną kryszą, czyli parasolem? Kto kryje całą tą działalność? Oczywiście policja, tak, ukraińska policja. Cały szereg publikacji na ten temat, między innymi na portalu Strana U A w ramach prowadzonego przez niego śledztwa się pojawiało. Służby, tak, służby specjalne, wspomniana Służba Bezpieczeństwa Ukrainy w pierwszym rzędzie, zorganizowane grupy przestępcze wyrastające z nieco innych branż, na przykład handlu narkotykami czy handlu żywym towarem, ale też politycy. Zazwyczaj ci, którzy kryszują, czyli patronują danemu interesowi, roztaczają nad nim ochronę, dostają od czterdziestu do pięćdziesięciu procent przychodów danego obiektu. Jeśli chodzi o Rosję, przytoczmy tutaj powód zainteresowania Sberbanku i innych instytucji rosyjskich tym, co na Ukrainie się w ramach tego procederu dzieje. Otóż anonimowe źródło związane z takim call center, wypowiadające się dla wspomnianego portalu Strana U A, nie tak dawno mówiło. Ukraińców oszukują albo kryminaliści, albo idioci. Rosjan okrada się bezpieczniej. Mamy zerwane stosunki dyplomatyczne. Rosyjskie organy ścigania nie mają teraz jak zwrócić się do ukraińskich z żądaniem wszczęcia postępowania karnego w sprawie oszustwa. Nie ma poszkodowanego, nie ma przestępstwa. Dogadaliśmy się z ekipą, że część zarobku pięć do dziesięciu procent oddajemy na, uwaga, siły zbrojne Ukrainy. I dlatego być może były pułkownik S B U Oleg Starikow mówił wprost: call center kontrolowane są w dużej mierze przez struktury siłowe Ukrainy i chwalił, chwalił ich działalność, wskazując na to, że dodatkowo finansują one siły zbrojne Ukrainy. W czerwcu tego roku, dokładnie dwudziestego dziewiątego czerwca, rosyjskie Ministerstwo Spraw Wewnętrznych poinformowało, że w dwa tysiące dwudziestym trzecim roku kradzieże tego typu dokonane na samych tylko obywatelach rosyjskich wyniosły wartość stu pięćdziesięciu sześciu i pół miliarda rubli. To jest mniej więcej siedem miliardów dwieście czterdzieści pięć milionów złotych. Skala gigantyczna. dziewięćdziesiąt procent zdaniem rosyjskiego M S W tego rodzaju działalności to działalność prowadzona z terytorium Ukrainy. Wiceprezes wspomnianego rosyjskiego Sberbanku Stanisław Kuzniecow twierdzi, że w sumie wykonywanych jest z tego rodzaju call centrów do dwudziestu milionów telefonów, połączeń telefonicznych i internetowych.
wysyłania różnego rodzaju wiadomości na dobę i podał kwotę jeszcze większą, bo dwieście pięćdziesiąt miliardów rubli. To kwota dotycząca tylko i wyłącznie obywateli rosyjskich. W całym szeregu publikacji, proszę Państwa, pojawiają się jednoznaczne informacje, że głównym celem działalności owych call centerów, głównym celem, właściwie głównymi ofiarami owych oszustów padają przedstawiciele kilku krajów, w których mieszka duża społeczność, czy rosyjskojęzyczna, czy ukraińska. We wszystkich z tego rodzaju raportów wymienia się również nasz kraj, Polskę. Uważajcie, uważajcie na siebie i uważajcie na tego rodzaju telefony i dziwne informacje, które możecie otrzymywać.
Wbrew cenzurze tworzymy my wszyscy, również nasi widzowie. Jeżeli cenisz naszą pracę, to pomóż nam rozwijać tę strefę wolnego słowa i wpłać darowiznę dla Fundacji Swobód Obywatelskich imienia Andrzeja Leppera. Numer konta oraz inne potrzebne informacje znajdziesz w opisie tego i innych filmów.
Absolutnie nie dlatego to powiem, żeby usprawiedliwiać proceder, natomiast w warunkach takiego upadku państwowości, upadku państwa prawa, no już takich, to nigdy nie było państwa prawa, no ale kiedyś przynajmniej nosiło jakieś tam znamiona, no wiadomo jest, że ludzie będą się chwytać wszystkiego, żeby tylko zarobić na utrzymanie czy na kolejne łapówki, które pozwolą im nie pójść do wojska. Pytanie, od razu stawiam taką tezę jako odpowiedź, może ktoś ma inną, to zapraszamy do komentarzy. Czy ten proceder w stosunku do Polaków nie będzie tylko narastał? Bo po pierwsze, narasta upadek państwowości ukraińskiej, jest coraz ciężej tym Ukraińcom żyć. Po drugie, tak jak sam zauważyłeś, jest bardzo duża społeczność ukraińska w Polsce. Ona tak czy inaczej uczy się języka polskiego i Polacy, tak jak Rosjanie, staną się łatwym celem.
Najłatwiejszym sposobem zdobycia bazy danych klientów danego banku jest najzwyczajniej w świecie posiadanie kreta w danym banku, współpracującego z taką grupą przestępczą. Jeden z polskich blogerów zajmujących się sprawami bankowości i finansów pisał nie tak dawno, że po dwudziestu minutach od założenia przez siebie konta, konta w jednym z polskich banków, już otrzymał telefon z tego rodzaju call center. Właśnie z owym wschodnim akcentem, niby po polsku, ale ze wschodnim akcentem. Nie budzi to naszych zastrzeżeń i zdziwienia, dlatego że jak mówiliśmy na wstępie, duża część pracowników polskiego sektora bankowego to mieszkający tutaj obywatele Ukrainy. Jednocześnie nie chcemy, żeby to zabrzmiało jak wylewanie dziecka z kąpielą i absolutnie nie zarzucamy wszystkim obywatelom Ukrainy pracującym w polskim sektorze bankowym udziału w tego rodzaju przestępczym procederze.
Ale wiadomo, że są łatwym celem, prawda?
Ale może to ułatwiać te praktyki, o których tutaj mówiliśmy. Dlatego Jeszcze raz, no właściwie nam chyba pozostaje przyłączyć się do apelu dużych polskich banków, ale też instytucji państwa polskiego, które przed tego typu praktykami przestrzegają, przy czym właściwie nikt nie mówi o tym, że te praktyki, centrum tych praktyk dzisiaj jest upadłe państwo, dawna Ukraina.
Czekamy na Państwa komentarze, na Państwa relacje, a może ktoś z Was wie, jak temu problemowi zaradzić.
Właśnie ostrzeżcie nas i innych, jeśli zetknęliście się z tą patologią.
A jeśli chodzi o dzisiejszy raport Frontów Ekstra, to już wszystko. Żegnają się Mateusz Piskorski i Tomasz Jankowski.
Dziękuję i do zobaczenia.
Do zobaczenia.